Cześć! Dziś chciałbym Wam zaprezentować Ethernal. To jest maszyna siedmiokartowa, 7 razy 3070. Przepływ ma obecnie 8,51. Temperatura jest rzędu 40 stopni. Jak są wszystkie okna pozamykane. W tej chwili już jest tu ciepło, około 30 stopni w pokoju. No ale nic to. W każdym razie, co robi w tej chwili ta maszyna? Ta maszyna w tej chwili szarpie bitcoina. I to nie chodzi o to, żeby pokazać, że co ona może w tym bitcoinie, bo pewnie nie jest to najszybsza maszyna, chociaż leci w tym momencie, lecą w overclockingu wszystkie 7 kart i mają poniżej 60 stopni lub równe 60. Ta maszyna w tej chwili pracuje w bitcoinie od 5 godzin i utrzymuje stałą temperaturę. To, co natomiast chcę pokazać, to jest wyłączymy sobie tego bitcoina. Ciap. To jest prędkość spadania temperatur, ale to, co jest jeszcze ważniejsze, to taka kwestia. Ja oczywiście mam różne profile renderujące i różne profile dla danych aplikacji. To jest profil pod Vray. V-Ray CUDA. Startujemy. V-Ray jest oczywiście dużo mniej żerny, więc pompa zwolniła, wszystko zwolniło.
Tu akurat kwestia prędkości tego systemu obliczeń zależy również od tego, na jakim sterowniku jesteśmy. Sterownik 45757 to jest sterownik, który działa bardzo dobrze dla CUDA, a gorzej dla RTX-a. A 46611 działa znowu doskonale dla RTX, a gorzej dla CUDA. 9300. New test Vray RTX. Przypomnę, to jest po 5 godzinach walenia cały czas Bitcoina na overclockingu. To jest maksymalny overclocking tej stacji. To jest Vray, więc on nie bierze tak dramatycznie dużo, zwłaszcza w RTX-ie. Przy 160 MHz na rdzeniu wywala się. 9941. Okej. Teraz tak. Octane. Nie wiem, czy wam robić całego Octane'a. Nie wiem, czy jest taki sens.
Bardzo nieładnie się w Bitdefender ostatnio, nie Bitdefender, Windows Defender się wcina non-stop we wszystkie, że tak powiem, wspaniałości. Przypominam, to jest Octane. To, co akurat jest chyba jednym z głośniejszych rzeczy w tej stacji, to są zasilacze ROG Strix 1000 i to chyba jeden z nich, który dostaje bardzo po głowie ze względu na nieodpowiednie ułożenie kabli zasilających PCI Express i kabli zasilających EPS-12. Mianowicie prawdopodobnie jest to zasilacz wieloliniowy z jedną skomasowaną linią z kilku sekcji kondensacyjnych, natomiast obciążam w tym momencie bardziej jedną z linii. Natomiast już dwa razy przekładałem to i jeszcze do tego nie doszedłem. Będę próbował bardzo możliwe odtworzyć układ w jakiś sposób, układ z zasilacza numer 2. Wtedy byłoby to bardziej możliwe może, aby zasilacz numer 1, czyli de facto ten podpięty również pod płytę, zasilanie procesora i zasilanie pomp i wentylatorów, nie byłby taki głośny. Bo zasilacz numer 2 obsługujący 4 karty, nic mu nie ma. Dobra. Myślę, że zrobimy tak. O. To jest godzina i data 22:15. Ja pauzuję nagrywanie, a to się będzie robiło jeszcze chwilę. Dobra, wznawiam nagrywanie. Mamy godzinę 20:20. Proszę bardzo. Octane Bench się kończy.
To nie jest maksymalny wynik, jaki może osiągnąć. Tutaj osiągnęliśmy 2792. 2834 to jest maksymalny wynik, jaki udało się osiągnąć na tej stacji. Tu już dodawałem, więc nie będę tego dodawał. Blender. Popatrzmy na Blendera, żebyście mieli z czym do czego porównać. Możemy sobie otworzyć jakiegoś na przykład Classroom. Standardowy Classroom. Weźmy standardowego Classrooma. Jak mu wygląda standardowy Classroom. Tutaj mamy oczywiście temperatury. On wchodzi na równą i leciał równiutko. Dobrze, jak wygląda standardowy Classroom na tego typu maszynie? GPU Compute i mamy 1920 na mamy tutaj 128, 128. Dobrze. Classroom. 13, 35 sekundy. To jest standardowy Classroom. Co my tu jeszcze mamy? Możemy sobie otworzyć Blender. BMW GPU. <laughs> To taki dowcip jest. 7 sekund. I to pewnie jeszcze z taką delikatną przesadą, że tak powiem.
Bo system nie nadążył pewnie. Co my jeszcze mamy? Barbershop Interior GPU. Barbershop. Możemy to sobie zobaczyć. To jest oryginał. To jest oryginał. Dobrze. Podsystem GPU Compute. Render. Standardowy barbershop. To są te testy, które możecie zgrać sobie ze strony Blendera. Dokładnie te testy możecie sobie wykonać. Minuta 34 sekundy. Koniec testu. To jest naprawdę ogólnie rzecz biorąc całkiem szybka maszyna. Okej. Teraz nie pamiętam. Nie dam się pokroić, że tak powiem. Ale to chyba to. Redshift.
To jednak nie był ten profil. <laughs> Ups. Toż. Nobody's perfect. Trzeba to było zapisać. Ale jest późno. Nagrałem bez scenariusza. Za chwilę muszę oddać tą kobyłkę. Dobra, dobra. Dobrze, dobrze. Okej. To może się spróbuję dowiedzieć. Aha, 466, 11. Jesteśmy na którym sterowniku? Co? Aha, no od nowa wgrany sterownik. 457 jest. No. Nie, 466, 11. To ciekawe. Okej. Kocham sprawdzanie dysków USB przez system. Dobra. A, mój komputer w ogóle zaczął działać. Musiałem szturchnąć. W tej chwili to już bardziej słyszycie tak naprawdę mojego GTX 1080 tej turbinowego. Ach, ja.
44 sekundy. Ping. No i to jest mniej więcej tyle. Teraz o co chodzi z tą całą rzeczą? To jest kwestia tego, w jaki sposób podłączone są karty graficzne. W ogóle oczywiście dziękujemy Nvidia za 12-pinowe wtyczki. Bardzo to miło wygląda, a niech ich coś zdzieli. Jeżeli natomiast chodzi o to, co taka stacja może, no to jeśli popatrzymy na to, że w V-Rayu CUDA możemy osiągnąć takie możliwości, to powiem Wam, że jest to całkiem sporo, bo popatrzycie tutaj sobie, możecie sprawdzić V-Ray GPU CUDA, mamy 8, mamy 7 kart 3070 versus RTX A6000. Wyprzedziliśmy 6 RTX-ów 3090, więc tutaj jest razem z CPU 9847, CPU nie za dużo mu daje. No ale tak czy siak, jest to system bodajże na miejscu, no tutaj jesteśmy. Aha, bo to jest 9800, o tu. Czyli jesteśmy na miejscu czwartym z systemem, w systemach mieszanych. RTX, ale to jest sterownik 457. O dziwo, sterownik 457 jest lepszy. V-Ray RTX 45 ze sterownikiem 457. Jesteśmy tu. 11 173, wyprzedziliśmy 5 RTX-ów 3090. Polegliśmy kontra 5 RTX-ów 3090 i Quadro RTX A6000. No, nieporównywalne systemy. Przypomnę tylko, że 10 Quadro RTX 8000, co jest jakąś szaloną konfiguracją, dostało wciry. 11604 to też chyba następny jakiś rekord. To też, no, sterownik 457. Nie wiem, czemu ten sterownik do V-Raya jest lepszy, ale jest. Więc to w zasadzie wszystko. I tu mamy, że tak powiem, bardzo wysokie OC. Tu mamy to 130, 150, 1200. Tak to w zasadzie wygląda, jeżeli o to chodzi. W Octane mieliśmy 2834 punkty, więc tam są pododawane te rekordy, też możecie sobie je posprawdzać, jeśli o to chodzi. No i co?
Tyle chyba w zasadzie. No takie rzeczy, że tak powiem, wyregulowane. Pompa jest wyregulowana względem tego, w jaki sposób, jaka jest dana temperatura cieczy. W tej chwili jest 32 stopnie, więc pompa sobie działa na 5 litrach, spadnie do 4,70. A wentylatory ustawione są również względem temperatury cieczy. W związku z czym to temperatura cieczy decyduje o tym, jak szybko dane, że tak powiem, dane komponenty się kręcą i ilość obrotów. 3 chłodnice, 7 kart, płyta na 7 kart. No i takie. Więc co mogę powiedzieć? No nie jest to tani system. Natomiast wydajność czegoś takiego moim zdaniem niszczy. Zwłaszcza jeśli jest dobrze skonfigurowane, bo tak jak powiedziałem, jeśli przyjrzymy się teraz bezpośrednio wynikom na stronie i patrzymy na VRayCUDA, jesteśmy na trzecim miejscu kontra 8 razy A6000 i wyprzedzamy tutaj 6 razy 3090. Co prawda tutaj Hardware Accelerated GPU Scheduling nie był włączony, ktoś chyba nie doczytał, co należy zrobić, ale ogólnie rzecz biorąc, no to by dużo nie dało, bo najwyraźniej i tak wtyczki ma źle podpięte, bo to jest wynik mojego 3 razy 3090 i tu mamy 6000 kontra 9. Tu nie bardzo myślę, że zostało to dobrze wykonane. Jeżeli chodzi o tutaj kartę z RTX-em, to jesteśmy tu 11604. 3 karty 3090 są tu i mają 8000. I tu jest też Adventure. Widzimy. No więc tutaj mamy 11, tutaj mamy 8, 3, a tutaj 5 ma tylko 5 kart, aż czyli dwie karty więcej, tylko 11. Więc 6 razy ten ma 15 tysięcy. Natomiast dalej hardware scheduling nie jest włączony. I takie, więc w tym zakresie myślę, że bardzo ważnym jest odpowiednie ustawianie kabli, podpinanie tego pod zasilacze. To wszystko. Dzięki za uwagę.